Jaki jest żeński odpowiednik jaskini faceta? Kuchnia!
Enough of them a pose up like a them run the world. Make me tell you something, fi me gun it for me girl. Enough of them a pose like a them run the world. Make me tell you something.
Historia tej likwidacji zaczęła się dokładnie tak samo jak wszystkich innych firm w ostatnim czasie. W brytyjskiej fabryce o bardzo wysokiej renomie, w której aktualnie pracuję, bowałem, gotowaliśmy na co dzień bardzo dużo włoskiego makaronu. Zabawne, nie? Brytyjska fabryka stojąca na środku zabłoconego pola, gotująca włoski makaron. Sprowadzany z Włoch. Gotowany w Wielkiej Brytanii, ale nieważne. Proces zamykania mojej brytyjskiej fabryki gotującej i sprzedającej włoski makaron rozpoczął się tak jak wszystkie likwidacje w tym kraju. Bardzo niewinnie. Zaczęło się od tego, że Wielka Brytania na własne życzenie odcięła się od europejskiego, w swoich założeniach nadal wolnego rynku pracy. Wolny rynek pracy polega na tym, że jak mi w polskiej fabryce makaronu dwa tysiące złotych miesięcznie nie wystarczy na rachunki i żarcie, to od jutra przeprowadzam się osiemset kilometrów na zachód i rozpoczynam pracę w niemieckiej fabryce makaronu, tylko za tę samą pracę nie inkasuję już dwa tysiące złotych miesięcznie, tylko dwa tysiące euro miesięcznie. W obecnych czasach na rachunki i żarcie nadal mi nie wystarczy, ale przynajmniej jestem w kraju, którego języka totalnie nie rozumiem, a moja depresja i stany lękowe rozwijają się czterokrotnie szybciej. Ale do rzeczy. Wcześniej, kiedy wyspa była członkiem wolnego rynku pracy, to każda brytyjska fabryka mogła sobie rekrutować dowolnie wskazanego człowieka zamieszkującego teren Europy. Mało tego, każda brytyjska fabryka miała wówczas coś takiego jak ten, no, <laughs> dawno nieużywane słowo. Wybór! Jeśli nowo zatrudniony pracownik miał język angielski na poziomie ameby, albo notorycznie do pracy spóźniał się przez ten, no, alkohol, to na jego miejsce czekało przynajmniej siedmiu innych pracowników z Polski, Litwy, Łotwy, Portugalii. W dawnych czasach zachlanemu Janowi można było w dowolnym momencie podziękować za współpracę i nie istniała nawet najmniejsza obawa o to, że produkcja na jakimś etapie zatrzyma się. Po prostu zbyt wielu ludzi o wystarczających kwalifikacjach czekało wtedy w kolejce do pracy, aby w brytyjskich fabrykach choć na pięć minut pojawiły się jakiekolwiek przestoje. No ale wybór wykwalifikowanego pracownika to dzisiaj w Wielkiej Brytanii już tylko śpiew przeszłości. Po wyjściu z Unii Europejskiej, po odcięciu się od wolnego rynku pracy, z tego kraju wyjechała zarówno większość ludzi z jakąkolwiek chęcią do pracy, jak i ludzie o komunikatywnym języku angielskim. Komunikatywny język angielski to taki, w którym ty mówisz do osoby, a ona przynajmniej macha głową. Ale przynajmniej jak macha głową, to wie, że macha tą głową. Po wyjściu z Unii z brytyjskich fabryk na dobre zaczęli znikać Polacy, Litwini, Łotysze, Rosjanie, Portugale. A od przynajmniej czterech lat nie widziałem, aby kogokolwiek zwolniono z pracy dyscyplinarnie. Nawet jak na początku tego roku po raz czwarty przyłapano Sergieja na tym, że wypija nam cały alkohol przemysłowy, to wzięto go tylko na bok i lekko pogrożono mu palcem. W sensie tym palcem pogrożono mu bardzo delikatnie. Nikt nie chciał, aby Sergiej obraził się i na dobre odszedł z pracy.
Bo nie było go kim zastąpić. Sergiej naturalnie w pracy został i nadal pił. A całej tej dyscyplinarki ani dwóch kolejnych totalnie nie pamięta, bo nie był wtedy za bardzo przytomny. Ale nawet takie akcje jak obchodzenie się z pracownikami, jak z jajkami, pozwalanie im na upijanie się w robocie i na trzymiesięczne nieprzychodzenie do pracy, pozwalanie im na niszczenie sprzętu firmowego w przypływie szału. No co, zły dzień miał, to kopnął dwa razy maszynę do krojenia kurczaka. Nawet to nie powstrzymało brytyjskich fabryk przed masowym odpływem wykwalifikowanych pracowników. Wykwalifikowanych! Ty do niego mówisz, a on chyba rozumie. No i tak samo było w mojej brytyjskiej fabryce gotującej włoski makaron. Pewnego dnia po prostu zauważyliśmy, że menadżerów jest więcej niż pracowników fizycznych. A na którymś etapie ocknęliśmy się, że co prawda mamy człowieka do pakowania gotowego makaronu w paczki, ale nie mamy człowieka, który by mu ten makaron ugotował. Tak, tak, już widzę, znaczy już czytam te komentarze. Skoro menadżerstwo nie potrafi znaleźć pracowników, to niech samo zakłada gumaki i idzie do roboty. Może i tak, ale wierzcie mi, ludzie, którzy całe życie spędzili na stołkach menadżerskich i awansowali po znajomościach, bo akurat byli na ślubie szefa, ci ludzie to liniom produkcyjnym mogli bardziej zaszkodzić niż im pomóc. No i ci sami ludzie, ci menadżerowie, widząc, że nasza fabryka powoli chyli się ku upadkowi, doszli do wniosku, że pora znieść dotychczasowe kryteria rekrutacyjne i zacząć brać do fabryki każdego jak leci. Jednym z dotychczasowych kryteriów, który do tej pory odcinał nam dziewięćdziesiąt procent kandydujących, była przynajmniej jako taka znajomość języka angielskiego. Mieścimy się na środku zabłoconego pola. Język angielski jest super ważny, ale żarty na bok. Taka tyci tyci znajomość angielskiego zawsze była wymagana. Taka, że ty do niego mówisz, a on przynajmniej kiwa głową i jest tego świadomy. No ale to stało się już śpiewem przeszłości, bo od tej pory ta umiejętność, to mówienie po angielsku, ten skill, nie były już nikomu potrzebne. Od tej pory, nawet jeśli ćwierkałeś jak Maciuś z klanu, mogłeś spokojnie zacząć gotować u nas makaron.
Co się stało?
Dodatkowo, na pewnym etapie nasza firma cholernie pozazdrościła wszystkim brytyjskim rolnikom. No bo specjalnie dla rolników w roku dwa tysiące dwudziestym rząd Wielkiej Brytanii leciutko uchylił granice, a następnie samolotami sprowadził do tego kraju tysiące Rumunów i Bułgarów, a wśród nich wesolutkich Romów. Cztery lata temu COVID i Brexit, niekoniecznie w tej kolejności, wygoniły z Wielkiej Brytanii tak wielu zatrudnionych Europejczyków, że krajowe rolnictwo stanęło przed wizją upadku. Jasne, do pracy natychmiast zaproszono niezatrudnionych nigdy wcześniej Brytyjczyków, którzy mieli wreszcie szansę zacząć wykonywać fizyczną pracę, którą rzekomo wszystkim im zabraliśmy. Ale większość z nich powiedziała: a nie, dziękuję, ja, ja jednak wolę posiedzieć w domu i pooglądać Netflixa. No więc kiedy cała ta akcja przygarnij Brytola do pracy zakończyła się fiaskiem, rząd po chamsku odpalił samoloty, pootwierał granice i pozwolił do tego kraju tysiące Rumunów i Bułgarów, a także wesolutkich Romów. No i menadżerstwo naszej fabryki na taką akcję nie mogło pozostać obojętne. Nasze menadżerstwo też chciało wypełnić puste linie fabryki wszystkimi tymi Esmeraldami, Zitami, Rajko i Jowanami. Skoro rolnicy mogli, no to oni też chcieli. No i w ten sposób, nie mając zielonego pojęcia o kulturze, o braku kultury tych ludzi, nie wiedząc nic o sposobie ich zachowywania się, o sposobie bycia, nasza firma bardzo obszernie otworzyła się na nowy dla niej świat Cyganów, znaczy Bułgarów, Rumunów, Romów zamieszkujących Bułgarię i Rumunię. No, Cyganów. I jeśli wcześniej nasza fabryka miała niepowtarzalną szansę zejść z biznesowej sceny z podniesioną głową, tak tym ruchem spowodowała, że z tej sceny zrzucono ją prosto w gówno. A scenę ktoś ukradł. I jak zwykle nie wiadomo kto. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładnie trzy tygodnie od dziś, obchodzilibyśmy dokładnie czwartą rocznicę od momentu, odkąd współpracę nawiązaliśmy z rumuńsko-bułgarskimi agencjami pracy. Zabrakło nam jedynie trzech tygodni, ale pech chciał, że z brytyjskiej sceny fabrycznej zniknęliśmy równie łatwo, jak łatwo portfel znika z autobusu pełnego Esmerald i Jowanów. Tylko że wtedy, te cztery lata temu, świeżo po tym jak nawiązaliśmy współpracę z nowym dla nas sortem pracownika, nic nie zapowiadało nadchodzącej apokalipsy. Sprowadzeni tutaj samolotami mężczyźni i ich kobiety mieli jedynie trochę inne zwyczaje i zachowania niż te, które przez całe życie widzieliśmy na korytarzach naszej fabryki, czy tam w całym tym kraju albo cywilizowanym świecie w ogóle. Ale szybko szło się przyzwyczaić. Ja osobiście bardzo szybko przyzwyczaiłem się do faktu, że nasi nowi pracownicy totalnie nie potrafią korzystać z klasycznych toalet. A nie potrafią, bo w kulturze, z której się wywodzą, nigdy nie powstały tak zaawansowane urządzenia jak kibel czy zlew. Od jednego z nowych pracowników, który znał trzy słowa po angielsku, dowiedziałem się na przykład, że on i jego rodzina przez całe życie załatwiali się do dziury wykopanej w ziemi. Dowiedziałem się też, że nasze europejskie, brytyjskie toalety są daleko poza ich zasięgiem pojmowania i oni z nich korzystać nie będą. No i jak dla mnie to brzmiało to trochę komicznie. No i taki ubawiony zapytałem mojego nowego przyjaciela Aleksandru, w jaki sposób on i jego rodzina korzystają z toalety w mieszkaniu, które na bank wynajęli w Wielkiej Brytanii. Postanowiłem nawet błysnąć humorem i zapytałem, czy on i jego rodzina od momentu przyjazdu do Wielkiej Brytanii przez cały czas wstrzymują. A może zgodnie z tym, co mi powiedział, kiedy przyciśnie ich jedynka albo dwójka, to natychmiast pędzą do ogrodu i kopią tam dziurę, a jak nie ma czasu na kopanie dziury, to może biegną na ulicę i załatwiają się bezpośrednio do kanalizacji. Dużo się nie myliłem, bo Aleksandru natychmiast sprowadził mnie na ziemię. Wytłumaczył mi, że w jego mieszkaniu przy Silver Street akurat cała rodzina regularnie załatwia się do wanny. Najpierw Zita, potem Aleksandru, a na końcu Jowan do wanny trzaskają jedynkę i dwójkę. I to jest dla nich bardziej naturalne niż siadanie na jakimś porcelanowym krześle z dziurą. Po załatwieniu się wanna jest spłukiwana i problem znika. Znaczy spływa. Mało higieniczne? Raz w tygodniu jedna osoba z rodziny zostaje oddelegowana do dokładnego oczyszczenia wanny. A zwłaszcza odpływu, bo ten często się podejrzanie zapycha. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest SURFSHARK, serwis pomagający omijać wam zabezpieczenia wszędzie tam, gdzie internet odmawia wam dostępu. Jesteście w Wielkiej Brytanii, ale pooglądalibyście sobie amerykańskie H B O. Jesteście w Polsce, ale chcielibyście sprawdzić brytyjskie B B C. A może jesteście w Korei Północnej i chcielibyście na przykład no nie wiem, zalogować się do internetu. I w tym momencie wchodzi rekin, cały na niebiesko. Wystarczy, że na dowolnej machinie typu laptop, telefon, telewizor zainstalujecie SURFSHARK i od tej pory będziecie mieli dostęp do usług i serwisów internetowych ze wszystkich krajów na mapie. No ale zmienianie internetowego adresu zamieszkania to tylko czubek góry lodowej. W ofercie firmy znajdziecie dodatkowo dwa pakiety: SURFSHARK One oraz SURFSHARK One Plus. W skład dodatkowych pakietów oprócz bezpiecznej zmiany adresu V P N dodatkowo wchodzą skuteczny antywirus, który cały ten nieudolny scam odbija jak piłeczkę tenisową, całodobowa ochrona waszych danych osobowych w sieci z funkcją wysyłania powiadomień i bicia na alarm, a także serwis usuwający wasze dane osobowe z baz firm nieupoważnionych do ich przetrzymywania. Tak więc jeśli lubicie mieć niemal stuprocentową kontrolę nad tym, co oglądacie w sieci, a dodatkowo chcecie zabezpieczyć swój profil na wszystkich możliwych płaszczyznach, to zapraszam do linku w opisie. Hasło zmywak prawidłowo wklepane przy procesie rejestracji dodatkowo odblokowuje moim ludziom cztery bezpłatne miesiące V P N SURFSHARK, a na to wszystko solidna zniżka. Szczegóły znajdziecie w pierwszej linijce opisu pod filmem. Dawniej dla takich ludzi jak Aleksandru i jego stuosobowa rodzina nie byłoby w brytyjskiej fabryce miejsca. Nie dla ludzi, którzy dwójkę zostawiają na ziemi obok toalety, a jedynką opłukują zlewy. Jeszcze cztery, może trzy lata temu śmielibyście się na głos, gdybym powiedział wam, że od jutra w waszej fabryce pracę rozpoczyna dwudziestu gości, którzy nigdy w życiu nie myli rąk. Nie myli ich, bo to leży poza ich systemem pojmowania. Na szczęście od tamtej pory w Wielkiej Brytanii odbył się Brexit, a wszyscy ludzie potrafiący korzystać z toalety już dawno stąd powyjeżdżali. I teraz to trzeba zrobić wszystko, aby Aleksandru i Esmeralda poczuli się u nas jak u siebie w domu. M- mamy politykę równości, nie? I dlatego specjalnie dla naszych nowych cygańskich przyjaciół fabryka wybudowała nowy rodzaj toalety. Wybudowała to w zasadzie za dużo powiedziane. Wystarczyło jedynie z zachodniego skrzydła fabryki pousuwać wszystkie kible i na szybko płytkami obrobić dziury, które pozostały po nich w ziemi. Czasem najprostsze rozwiązania są najlepsze. Aha, i przypominam, w dalszym ciągu mówimy o Wielkiej Brytanii, a także standardach, jakie tu obowiązują pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No ale przyzwyczajenie się do nowych toalet to było jedno. Wraz z nowymi pracownikami musieliśmy przyzwyczaić się do nowych zasad funkcjonowania sklepiku na terenie fabryki. Znacie te sklepiki, nie? No, u was też takie są. Z reguły trafiają do nich towary z innych fabryk tej samej firmy, tylko kosztują pięć razy mniej niż w klasycznym sklepie. Na przykład w klasycznym sklepie paczka naszego makaronu z pomidorami kosztuje trzy pięćdziesiąt, a w sklepiku pracowym jedynie pięćdziesiąt pensów. I to na temat marży sklepów detalicznych mówi nam absolutnie wszystko, co powinniśmy wiedzieć. No ale wracamy do nowych zasad funkcjonowania sklepu na terenie fabryki. No więc problem zaczął się w momencie, kiedy Aleksandru i cała ta jego rodzina Esmerald i Jowanów dowiedzieli się o promocjach obowiązujących w naszym sklepie. Przez co nasz sklepik średnio w sześć minut po otwarciu robił się pusty. Wystarczyło jedynie o godzinie dziewiętnastej lekko uchylić drzwi do sklepu, a wszystkie te cudowne panie o aparycji kuleczek wlewały się natychmiast do środka i rozszarpywały towary swoimi pazurkami niczym dinozaury. Wszystkie te przecenione napoje, kanapki, pizze, ciasta, makarony, cały ten tani asortyment czyszczony był w sześć minut. A jeśli ty, zwykły śmiertelnik, na przerwie poszedłeś do takiego sklepu, to potykałeś się w nim tylko o rozerwane kartony i kawałki pogryzionej folii. No i na początku wszyscy pracownicy, którzy nie mieli możliwości dostać się do sklepu, głośno protestowali. Oni do cholery też chcieli kupić sobie coś tańszego na obiad, ale zdeptane kartony i pogryzione opakowania to wszystko, na co mogli liczyć po wejściu do sklepu firmowego. Ale spokojnie, od czego mamy brytyjskie menadżerstwo? Po kilku takich protestach na drzwiach sklepiku pojawiła się kartka. Tylko jedna sztuka towaru na jedną osobę. No i super, każdy kto umiał czytać, to się słuchał. A kto nie umiał czytać, to się nie słuchał. Tak więc wraz z nowymi pracownikami szybko zaakceptowaliśmy fakt, że z mapy fabryki zniknął sklep. Jasne, zawsze mogłeś zaryzykować i wtoczyć się do tego sklepu w towarzystwie wszystkich tych cygańskich kuleczek. Tylko nigdy nie było gwarancji, że któraś z nich nie zahaczy cię swoim orlim szponem, jeśli stanie się na drodze do przecenionych energetyków. Ale to nie wszystko. Oprócz nowych toalet oraz nowych zasad przetrwania w sklepiku pracowym, widowiskowo przywitaliśmy też nowe zasady konsumowania posiłków na kantynie. Grzecznie przypominam, że mamy właśnie schyłek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nasi nowi pracownicy być może nigdy wcześniej nie korzystali z klasycznej toalety i zlewu. Być może zawsze dostawali morderczego szału, ilekroć na półkach pojawiał się towar. Ale dodatkowo dowiedzieliśmy się, że nasi nowi bracia i siostry nigdy wcześniej nie widzieli widelców, noży ani łyżeczek. Ja osobiście dowiedziałem się tego, kiedy zobaczyłem, że rodzina Aleksandru siada w pięć osób do stołu, a następnie rozszarpuje pomiędzy sobą bochenek chleba. Po rozszarpaniu bochenka i po przyznaniu kawałku każdemu członkowi rodziny, kładło się na nim wszystko, co się wcześniej wyniosło ze sklepików pracy. Na początku wyglądało to dziwnie, potem obrzydliwie, a teraz to w sumie wygląda bardzo egzotycznie. Założę się, że nigdy w życiu nie widziałeś faceta, który kładzie na sobie dwie mrożone pizze, zawija je w rulon, kładzie to na wyszarpany wcześniej przez Esmeraldę bochenek chleba, a całość dosłownie połyka, głośno przy tym chrumkając. No i takie widoki po kilku latach stały się w naszej fabryce codziennością. Podobnie jak jedzenie twarogu wymieszanego z pomidorami za pomocą samych dłoni. A po zjedzeniu takiego posiłku z upieprzonymi łapami pozostało już tylko odwiedzić nową brytyjską toaletę, tą dziurę w ziemi, a stamtąd, po drodze nie myjąc w ogóle rąk, udać się już tylko na brytyjską fabrykę produkującą jedzenie. Po więcej przepisów na to, jak powstaje świeży brytyjski makaron, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Tak jak wspomniałem na początku, upadek mojej fabryki zaczął się od czegoś pozornie niegroźnego. Któregoś dnia sekcja pakowania produktu zgłosiła nam, że nasz makaron po ugotowaniu zmienia kolor na niebieski, czasem siwy, czasem czarny. Nie zawsze, ale średnio trzy gotowania na dziesięć zmieniało kolor równie szybko, jak szybko kolor zmienia brytyjska populacja. No i ja, człowiek, który w tym miejscu odsłużył siedemnaście lat, nigdy wcześniej na oczy nie widziałem takiego zjawiska. Do wielkiego kotła pełnego gotującej się wody wrzucasz zwykły, normalny, żółty makaron, a ten po ugotowaniu i po schłodzeniu się natychmiast zmienia kolor na niebieski. Siwo-niebieski, monochromatyczny. No i na początku myśleliśmy, że do naszej wody gotującej przedostaje się skądś jakiś barwnik, tylko nie wiedzieliśmy, skąd ten barwnik pochodzi. Potem, bo tak najłatwiej, winę zaczęliśmy zrzucać na ekipę sanitarną, że kiepsko czyszczą. Następnie, bo nic nie pomagało, złożyliśmy wizytę w fabryce produkującej chemię do czyszczenia naszych maszyn. W skrócie, przeprowadziliśmy tam wnikliwą analizę, czy ich środki chemiczne są wystarczająco skuteczne. No i okazało się, kurczę, że, że były. Że przyczyna musi leżeć gdzieś indziej. No i na żadnym z tych etapów naszemu menadżerstwu nawet do głowy nie przyszło, że makaron zmienia kolor na niebieski, bo w naszej wodzie zamieszkała bardzo groźna bakteria. Bakteria na tyle złośliwa, że nie była jej w stanie wytępić nawet gotująca się w stu stopniach woda. No i my, nie wiedząc tego, z tygodnia na tydzień obserwowaliśmy coraz więcej i więcej zwrotów naszych produktów ze sklepów, bo ponad w trzech czwartych naszych produktów makaron zamieniał się w siwo-niebieskie wstążki. I kiedy nasza fabryka jeszcze funkcjonowała, to źródła tej bakterii szukaliśmy dosłownie wszędzie. Wszędzie poza nieumytymi rękami Aleksandru i tej jego stuosobowej rodziny. Wszędzie poza dziurami nazywanymi od tej pory toaletą, bo oni może i myliby ręce, ale to nie leżało w ich naturze. Jaki napis myj ręce na ścianie? Ja nie czytam po angielsku. Pech chciał, że równocześnie z przebarwionym makaronem zaczęliśmy na terenie fabryki znajdować karaluchy. A sami wiecie, jak to z tymi karaluchami jest. Jeśli już zauważyłeś jednego chodzącego po podłodze, to znak, że jest już za późno i że gdzieś tam w fabrycznej ścianie żyją ich tysiące. Znaleźlibyśmy je znacznie szybciej, gdyby nasi nowi pracownicy, zamiast grać nimi jak kapslami wzbijanego, komuś ten fakt zaraportowali. Zapytałem oczywiście Andrew, od jak dawna używają robali zamiast kapsli. Od jak dawna się nimi bawią? Ale szybko dowiedziałem się, że oni to tam na kantynie znajdują ich góra jeden, dwa dziennie. W domu u Aleksandru jest ich znacznie więcej. I są gorsze, bo gryzą. Tomasz, taki karalio to jest big, big problem. Na pewnym etapie o problemach bakteriologicznych naszej fabryki dowiedział się nasz główny odbiorca. Dostaliśmy równe trzydzieści dni na znalezienie i totalne wytępienie bakterii, która kolor makaronu zmienia na niebieski. Czasem na siwy albo, albo na czarny. Całe szczęście odbiorca nigdy nie dowiedział się o karaluchach. Od razu by nas zamknął. No i co śmieszne, wyjścia z tej sytuacji nie mieliśmy praktycznie żadnego. Mogliśmy oczywiście natychmiast zakończyć współpracę z agencją, która od dwa tysiące dwudziestego roku przysyłała nam nowych, ulepszonych pracowników, którzy nauczyli nas, że można alternatywnie jeść, alternatywnie chodzić do toalety, tylko wyrzucenie tych ludzi z pracy oznaczałoby ucięcie siedemdziesiąt procent rąk do pracy. Mogliśmy oczywiście raz jeszcze zorganizować nowym pracownikom szkolenie z zasad higieny w miejscu pracy, pokazać im, jak ważne jest mycie rąk i niepodnoszenie rzeczy z brudnej ziemi. Tylko podobnie jak za pierwszym, za drugim i za trzecim razem, Nikt by tego szkolenia nie zrozumiał, nawet gdybyś narysował je w formie komiksu dla pięciolatka. Mogliśmy oczywiście wrócić do starożytnej zasady: jak nie znasz angielskiego, to nie ma tu dla ciebie pracy. Tylko po pierwsze, nie byłoby tu kompletnie komu pracować, a po drugie złamalibyśmy nowy zapis w regulaminie firmy o tolerancji każdego i wszystkiego przez wszystko. No i całe te nasze brytyjskie menadżerstwo zaczęło wić się jak ryba złapana w sieć. Mimo że doskonale znali przyczynę problemu, nam kazali tej przyczyny szukać dalej. Nie zrzucaj winy na ludzi innej narodowości, Tomasz, bo to nosi znamiona rasizmu. No więc nam, podrzędnym pracownikom, kazano szukać bakterii wszędzie, robić wymazy z absolutnie wszystkiego, wysyłać tony próbek jedzenia do laboratorium. I kiedy my robiliśmy wszystkie te bzdurne i niepotrzebne rzeczy, dżentelmen o imieniu Rajko podnosił z ziemi makaron, który wcześniej mu upadł, a następnie brudnymi łapami podawał go Esmeraldzie, która następnie pakowała go do paczki z jedzeniem. Swoją drogą na tej paczce był napis: Merry Christmas! Już dziś odbierz swój prezent! Kiedy my zaglądaliśmy dosłownie w każdy kawałek rury w fabryce i braliśmy z niego wymaz, to bakteria w tym czasie w najlepsze jechała sobie właśnie do sklepu. A po drodze, tak zupełnie z nudów, malowała sobie nasz makaron na siwo, niebiesko, czarno. Po trzydziestu ustawowych dniach nie byliśmy w stanie przedstawić naszemu odbiorcy planu, jak wytępić bakterię. Zamiast tego przedstawiliśmy mu jeszcze jedną bakterię, którą, jak się okazało, od jakiegoś czasu również pakowaliśmy do naszych paczek z makaronem. Ta nowa bakteria nie traciła czasu na takie głupoty jak malowanie makaronu na niebiesko czy siwo. Nowa bakteria zajmowała się głównie wiecznym uciszaniem kobiet w ciąży, a także osób starszych. I przekonaliśmy się o tym w najgorszy możliwy sposób. Napisali nawet o nas w gazecie. To takie dziwne! Ta bakteria żyje głównie w ściekach i na mokrej podłodze. Jedyny sposób, aby przedostała się stamtąd do paczki z jedzeniem, jest podniesienie jej ręką z ziemi. A to z kolei wymagałoby jedynie kilkudziesięciu pracowników kompletnie niewyedukowanych w tym, że w fabryce z jedzeniem nie podnosimy niczego z ziemi. A jeśli już podniosłeś, to wyrzucasz to do śmieci, wywalasz rękawiczki, myjesz łapska. Tylko jak się okazało, niektóre braki kultury rąk nie myją. I tak oto wraz z końcem listopada jeszcze jedna brytyjska fabryka specjalizująca się w pewnej gałęzi przemysłu żywieniowego została zamknięta przez cudowną wizję rządzących. Biznes, który latami przynosił zyski, na pewnym etapie robi wszystko, aby utrzymać się na rynku. Wszystko, nawet kopie dziury w ziemi i nazywa je toaletami. Tak długo jak przed Brexitem w fabryce pracowali ludzie wykwalifikowani z pewnym poziomem komunikacji, problemy pojawiały się, a następnie znikały. Bo żeby rozwiązać problem, potrzebna jest komunikacja. No ale takich ludzi należało się z tego kraju jak najszybciej pozbyć. Natomiast od kiedy fabryki zapchano nowym typem pracownika, pracownikiem dwa kropka zero, z fabryki zniknęły przynajmniej trzy rzeczy. Komunikacja, jakość, higiena. Pod koniec swojego żywota nasza fabryka naprawdę niewiele różniła się od jarmarku trzeciego świata. A odbierając ostatnio pensję i widząc, jak sanepid ostatecznie zamyka drzwi, doszedłem do pewnego wniosku. Jeśli prawdą jest powiedzenie, że jesteś tym, co jesz, to my tu na wyspach powoli wszyscy zamieniamy się w cyganów.
Maciek! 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 Co się stało? Maciek!
Hej patroni! Dziękuję wam za comiesięczne finansowanie tego kanału. W komentarzu możecie napisać, czy w waszych zakładach pracy jest podobnie jak w moim. A wasze szefostwo nadal silnie wierzy, że nie ma takiej ilości brudu, której nie dałoby się wyczyścić. A patronami w tym miesiącu, którzy do pieca dorzucili najwięcej, okazali się Tamworth Roofing, Roof Done Right Limited, Paweł Kozłowski, Krzysztof Bryja, Ewelina Węglarz, Nefretete Sklep Peterborough, Paweł Lewicki, Anna Jakubowicz, Jarosław Góra oraz Martin Bydlosek. A na koniec, tylko i specjalnie dla was, małe spostrzeżenie. Ten cały święty Mikołaj ma dużo wspólnego z dowolnym rządem dowolnego kraju. Pracuje zaledwie jeden dzień roku, a resztę miesięcy spędza na pilnym obserwowaniu i ocenianiu tego, co robisz. Do następnego!